Zbliża się jesień, a wraz z nią długie wieczory. Starzy ludzie, którzy się jak to dawniej się żyło, pracowało, bawiło. Od czasu do czasu pojawiały się też opowieści o rzeczach dziwnych, tajemniczych, strasznych.
Moja babcia też nam opowiadała. Siadaliśmy razem z rodzeństwem w kuchni na małych stołeczkach i wsłuchiwaliśmy się w te przedziwne opowieści. W piecu kaflowym.
Jest tylko jeden warunek. Nie możesz nikomu powiedzieć, że mnie spotkałaś.
Hanka zgodziła.
Dziecki obruszali się stareczka, tak na cudzych, jak i na swoje dziecka. Kiej posłyszeli.
Której definicję pan dyrektor tak ładnie rozwinął, że wszyscy poczuliśmy się od razu na lekcji. Żyje i niech rośnie. Gratuluję pomysłu, projektu. Chętnie zobaczymy izbę i pozwólcie Państwo, że na ręce pani Liliany przekażę strony.
Ta część oficjalna prawie zakończona. Teraz wszystkich gości zapraszam na powolutku, ponieważ miejsce, gdzie znajduje się Izba Tradycji, tam jest wąskie przejście, ale zapraszam serdecznie na otwarcie i na to, że będzie przecięcie wstęgi.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Brawo!
Każdy ma.
Tam sobie do koło stolika stańcie. Zapraszam. Kredens, kredens. Najprawdopodobniej.
Chodź, Natalia, chodź. Zobaczymy, jak przewodnicząca rady się myje.
Chociaż w pierwszym momencie myślałem, że to jest, że to jest teraz też.
Naszego projektu, co żeśmy zrobili. Tak, Martynko, nagrywa się.